JM-TRONIK to istniejący od 1981 roku znany producent wysokiej jakości styczników próżniowych, aparatury rozdzielczej, mikroprocesorowych urządzeń zabezpieczeniowych, cyfrowych systemów automatyki, sygnalizatorów, przekaźników oraz wyzwalaczy dla górnictwa, energetyki zawodowej i przemysłu. Nasz zakład składa się z czterech podstawowych działów konstrukcyjno-produkcyjnych: działu wyrobów analogowych, działu techniki próżniowej, działu techniki cyfrowej oraz działu usług lotniczych. Dział usług lotniczych zajmuje się monitoringiem, remontami linii najwyższych napięć oraz zakładów przemysłowych, kopalń i elektrowni przy pomocy śmigłowców i kamer termowizyjnych. Dział wyrobów analogowych zajmuje się produkcją i doskonaleniem przekaźników, sygnalizatorów i wyzwalaczy. Dział techniki próżniowej rozwija konstrukcję naszych komór próżniowych, styczników, zestawów i członów ruchomych oraz rozdzielni średniego napięcia najnowszej generacji. Nowoczesne systemy zabezpieczeniowe, zabezpieczenia cyfrowe, systemy monitoringu stacji rozdzielczych, systemy automatyki realizuje dział techniki cyfrowej, gdzie pracuje się już nad czwartą generacją zabezpieczeń cyfrowych. W każdym z tych działów istnieją służby wdrożeniowo-serwisowe stworzone w trosce o naszych klientów, zapewniające wyczerpującą i kompetentną informację oraz w razie potrzeby szybką pomoc u klienta. Nasza planeta jest naszym domem. To nasza historia. Ziemia nie wybacza lekkomyślności. Czy chcemy dalej widzieć czyste strumienie górskie odbijające wiosenne promienie słońca? Czy chcemy latem oglądać krystalicznie czyste jeziora otoczone bujną roślinnością? Piękne polskie łąki opływające w kwiatach. To są pragnienia wszystkich ludzi, ale nie wszyscy chcą pracować na takie efekty. Nasza firma od początku swojego istnienia utożsamiała się z ekologicznym rozumieniem produkcji. Nasze wyroby mogą być poddane pełnemu recyklingowi. Być z najlepszymi to nie tylko technika, to również ekologia.
Zanim zaproponujemy nasze rozwiązania przyszłym odbiorcom, poprzedzamy je szczegółowymi badaniami i próbami w jednostkach badawczych energetyki i górnictwa. Testy naszych nowych urządzeń są żmudne i czasochłonne, jednak owocują one pełną satysfakcją naszych klientów z zastosowanych rozwiązań. Okresowo przeprowadzane są testy naszych produktów w laboratoriach poza firmą, aby mieć pełną kontrolę jakości. Nasze wyroby cieszą się pozytywnymi opiniami użytkowników oraz laboratoriów badawczych. Każde badania nowego wyrobu potwierdzają niezawodność i zastosowanie najlepszych rozwiązań technicznych już w fazie projektu. Nasza firma może zrealizować prawie wszystkie Państwa życzenia, od projektu, dostawy, wdrożenia, po szkolenie służb eksploatacyjnych. Projekty realizowane przez nas lub współpracujące z nami biura projektów gwarantują szybkie i pewne rozwiązania. Dział wdrożeniowo-serwisowy czuwa nad prawidłową instalacją i obsługą naszych urządzeń. Przeprowadza również szkolenia dla służb eksploatacyjnych. Nasze urządzenia pracują w wielu strategicznych miejscach, gdzie nikt nie umie sobie wyobrazić słowa awaria. Są połączone siecią teleinformatyczną, dzięki czemu możliwa jest pełna kontrola i zapewnienie najwyższego poziomu bezpieczeństwa. Z naszej kompleksowej obsługi skorzystało wiele firm polskich i zagranicznych, planując razem z nami przyszły rozwój. Z naszej oferty korzystają zakłady energetyczne, elektrociepłownie, elektrownie, górnictwo, przemysł, stocznie, porty, cementownie, cukrownie, huty. Można by tak wymieniać bardzo długo. Nie trzeba nikogo przekonywać do naszych rozwiązań, trzeba ich po prostu spróbować. Dlatego też JM-TRONIK organizuje promocje, sympozja, spotkania robocze na pracujących obiektach, pokazując ich zalety i wady, kreśląc plany na przyszłość i zapowiadając nowe rozwiązania oraz odpowiadając na wszelkie potrzeby i sugestie swoich klientów. Wykorzystanie najnowszej techniki zapewnia najlepsze z możliwych rozwiązań konstrukcyjnych, dające satysfakcję nam wszystkim. Firma współpracuje z wieloma producentami europejskimi, amerykańskimi i kanadyjskimi, osiągając przez to najwyższy poziom techniczny. Nie bez znaczenia jest też międzynarodowa wymiana doświadczeń i konstrukcji, co jest korzystne dla wszystkich, ale przede wszystkim dla naszych odbiorców.
Firma JM-TRONIK wypracowała sobie bardzo skuteczny system jakości pozwalający na oferowanie wieloletniej gwarancji. Dzięki badaniom w naszych własnych laboratoriach wychwytywane są wszelkie błędy. Współpracujące z nami instytuty badawcze prowadzą na nasze zlecenie dodatkową kontrolę jakości, co ma całkowicie zapobiec wszelkim reklamacjom. Dział lotniczy zajmuje się monitoringiem linii energetycznych, zakładów przemysłowych, kopalń i innych obiektów przy pomocy śmigłowców i termowizji. Jak wykazały wieloletnie badania przeprowadzone na całym świecie, lepiej jest zapobiegać niż usuwać skutki awarii. Dlatego istnieje w naszej firmie dział lotniczy, zapewniający kompleksowy monitoring obiektów, a w razie konieczności ich remont lub konserwację. Istnienie naszych usług jest odpowiedzią na Państwa potrzeby. Zawsze ceniliśmy szybkość, ekonomię, niezawodność. I te hasła przybliża stosowanie techniki monitoringu i termowizji. Wyobraźmy sobie zerwaną linię wysokiego napięcia, jej lokalizację i naprawę. Tradycyjnymi technikami potrzebujemy na to kilkanaście godzin, a dzięki nam w ciągu około 2 godzin awaria jest usunięta. A żeby zapewnić większą dyspozycyjność, nasza firma posiada własne lądowisko Łużyce w Warszawie. Dlatego nasza dewiza być z najlepszymi jest nie tylko sloganem, ale faktami, które tworzymy. Firma gości dziś klientów z Republiki Czeskiej. JM-TRONIK dzięki swej jakości i wysokiemu poziomowi technicznemu jest doceniany przez firmy zagraniczne. Z naszymi gośćmi rozmawia prezes Jerzy Matjakowski, przedstawiając nowe wyroby oraz kreśląc plany rozbudowy naszej sieci dystrybucyjnej w Republice Czeskiej. Zaufanie odbiorców zagranicznych jest dla nas dowodem wiarygodności i dobrej organizacji dystrybucji, serwisu, wdrożeń. JM-TRONIK jest znane nie tylko w Polsce. I tu by trzeba wymienić kilkanaście krajów, w których istnieje sieć autoryzowanych dystrybutorów. Wyroby naszej firmy są obecne na kilku kontynentach. Naszymi największymi odbiorcami są Kanada, Stany Zjednoczone, Czechy, Belgia, kraje byłego Związku Radzieckiego oraz Turcja i Egipt. JM-TRONIK. Być z najlepszymi!